Dobry wieczór. Witam wszystkich zapaleńców pszczelarstwa. Chciałem dzisiaj tak przedstawić bardzo krótko, jak robimy ściany sobie z, te, z tej naszej trzciny. My po prostu w tej chwili mamy ściągnięty z prawidła korpus. No i tam mamy tą krótszą stronę, tu mamy tą dłuższą stronę tej naszej maty. No i teraz musimy zrobić te nasze druciki, tylko że lepiej. Do tego wykorzystujemy takiego gadżetu. O, musi być w miarę ostre. No i tak wiercimy tylko takie dziurki na to, żeby nam przyszedł ten drucik i żeby się schował z łebkiem skręta. No i nawiercamy sobie, o, nawiercamy sobie te nasze łebki wszędzie. I musimy wtedy później z takich drucików, tak, kombinerkami wygiąć takie łóżka. No i teraz mi się skończyły trzy i pół, no skręcę na cztery i czarnuszkami, takimi dość możemy długimi nawet, przykręcamy sobie tu i tu. No i musimy nabrać wyczucia takiego, żeby to porobić, a później po prostu sklepujemy młotkiem. Młotek musi być taki dość ciężki, ja sklepuję takim. My tej trzciny tak kupiliśmy, że ona, nawet jeśli my teraz zrobiliśmy ten korpus, to my musieliśmy tu dobrze sklepać od wewnątrz, bo ona i tak te ściany się wybrzuszą nam do zewnątrz, bo one po prostu tak ja napycham w korpusy. Mm. Napycham mniej więcej tak, że jak mam w prawidle, to tą łatę na przykład razem z tą trzciną, którą ułożę tak dość już ciasno i poukładam jak najbardziej na wzdłuż, to mam tak dwadzieścia osiem centymetrów, dwadzieścia dziewięć, no i potem to jak dołożę tą łatę, jak ścisnę, no to tworzy mi się ta ściana, którą teraz właśnie mocujemy drutami. I no i tyle. No i po prostu tym młoteczkiem musimy się trochę pobawić. Porobimy kilka korpusów, to się nauczymy. E, wszystkie korpusy tego typu do wysokości, jak jest ta łata, taka nam gruba, to do wysokości tam dwadzieścia siedem centymetrów, tak jak tu mamy Wielkopolski, to nam ten drut idealnie przytrzyma to, czy tam y, Ostrowskiej, czy różne takie właśnie niższe korpusy, to nie musimy niczym wiązać, nic kombinować. Drut od płotu, porządny drut, da radę to nam ładnie utrzymać i to nigdy się z tym nic już nie będzie raczej działo. Mm, jak my to sklepiemy, to raczej to działa już jednorazowo. Mm, no i tyle. Jak po prostu robimy już wysokie ściany, no to już jest koncepcja trochę inna, że tutaj po prostu zamiast tego drutu by była klepeczka.
I tu by był na przykład, by jechał drut, tu by był wkręcony wkręt, długi, obwinięte, leciałby dalej i na przykład przy Dadancie to wystarczy jeden po środku, a jak już robimy warszawskie, to po dwa, pyk, pyk, nie? I wtedy obkręcamy i dalej, i wtedy tu oczko i przykręcamy. No to trochę trzeba już tak bardziej wiedzieć z tymi drutami, no ale jak to się pobawi przy takich ktoś korpusach, to już wtedy ten warszawski opanowany jest ten takie te gięcie drutów w dłoniach, więc idzie to nawet całkiem sprawnie. No i najpierw sklepujemy go tak. O. I korpus się trzyma. I tak dla sprawdzenia możemy pokazać. O. Proszę bardzo. Rameczka nam ładnie jeździ. Jest trochę przestrzeni. O. I elegancko jest. Dół ciekawy jak wyszedł, nawet nie patrzyłem wcześniej. Dół wychodzi mi tak. O, tu trochę wyszło. Może ramka jest kopnięta. Te korpusy też ogólnie to jest tak, kwestia jest taka, że jak się robi te korpusy tego typu, to po prostu tutaj te, te, część rzeczy, jak już czasem robimy tak, na przykład zrobimy z pięćdziesiąt korpusów, sto, to już po prostu taką mamy, mm, że nie wszystko, do wszystkiego jest miara potrzebna. Yy, no, tak to wygląda. Ogólnie tak tu to mam dość, gdzie jest łata, to robię korpusy troszkę węższe. Jak mam po prostu łatę trochę chudszą, to staram się uciec trochę do zewnątrz, no ale to na ile mogę, bo ponieważ tutaj się robi przestrzeń, nie? Czasem jak są paskudne pszczoły, to tu potrafią przykitować troszeczkę, albo na dole. No ale zauważyłem, że znowu taki ul po prostu możemy później no jeździć z nim w ogóle, jak nam się przewróci i tak dalej, no to yy, po prostu to wszystko tak nie wyleci paskudnie. I jeszcze jedna rzecz, uważam, że ule, które są tutaj troszkę węższe, yy, tak myślę, że jeśli są ustawione na ciepło w ulu, to one mają po prostu tu cieplej, bo tu i tu, przód i tył to tworzy ściana z wosku, no nie? A tu zawsze są przestrzenie i gdzieś to ciepło im ucieka, dlatego tu jak jest trochę tak, to jest lepiej. Też tak zrobiłem po prostu, że jak ten ul pójdzie dla kogoś, bo on pojedzie, tak? No to jak ktoś po prostu jest y, nad wymiar jakiś taki, y, że y, chce mieć czysto, to on szybko tą ścianę zniszczy i zeskrobie. Co właśnie nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby właśnie one raz ją zakitowały, my tylko delikatnie płomykiem, drugi raz dwa lata zakitowały, my znowu delikatnie płomykiem, no i tak po pięciu, sześciu, siedmiu latach, po dziesięciu ten korpus jest praktycznie tutaj ścianą z kitu. No i te dziurki, które tu się tworzą nam z tym drutem, to one właściwie też zaginą, no nie? No.
Wręgi robię tylko tak troszeczkę schowane, są poniżej ramki, żeby się po prostu nie kleiły w razie czego jak korpus postawię, ale z czasem się i tak zdarza. No, nie robię ich za głębokich tych wręgów, z tego względu, że później robi się przestrzeń między ramkami za duża i my ten wręg przez kilka lat, kilkanaście, my go zeskrobiemy dłutem i on się zrobi nam głęboki. I no, i tak to wygląda właśnie w ulach takich ze sosenki. Widziałem już stare ule potrafią mieć naprawdę bardzo wydrapane. No to wszystko po prostu zależy, kto jak będzie go używał. Ogólnie ściany wychodzą naprawdę bardzo, one są... Gdyby to był korpus dla mnie, będziemy kiedyś coś takiego robić, to będziemy się bawić. Spróbujemy go przebić śrubokrętem, dłutem na przykład. Naprawdę to są świetne rzeczy. No nic, życzę miłej nocy wszystkim zapaleńcom pszczelarstwa. Jeszcze raz pozdrawiam bardzo gorąco. W czasie pandemii bawimy się zamknięci. Jak najmniej wyjeżdżamy. Dziękuję bardzo, miłej nocy.